Atak na kadyrowców pod Chersoniem. czterdziestu kadyrowców miało zginąć w ataku ukraińskiej armii na jedną z ich baz w obwodzie chersońskim. Dodano, że rannych zostało kolejnych kilkudziesięciu bojowników z Czeczenii. Kadyrowcy od wielu miesięcy walczą po stronie Rosji. Do ataku wojsk ukraińskich na bazę kadyrowców doszło w obwodzie chersońskim. Dodano, że był to atak artyleryjski. Obwód chersoński wydaje się w tym momencie kluczowy. Wywiad wojskowy w Kijowie przekazał, że nie można powiedzieć, że właśnie teraz Rosjanie uciekają z Chersonia. Informacje o odwrocie okupantów z tego rejonu podają rosyjskie media. Szef Głównego Zarządu Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy dodał, że Rosjanie tworzą iluzję, jakby wszystko przepadło, a jednocześnie przerzucają tam nowe oddziały wojsk i przygotowują ulice miasta do walk. Ukraiński Energoatom, który zarządza elektrowniami jądrowymi na Ukrainie, poinformował, że w ciągu ostatniego tygodnia rosyjskie siły prowadziły tajne prace budowlane na terenie elektrowni w Enerhodarze, a rosyjscy żołnierze kontrolujący ten obszar nie dopuścili do tej strefy ukraińskiego personelu zarządzającego elektrownią ani ekspertów Międzynarodowej Agencji Atomowej. Energoatom dodał, że zakłada, iż Rosjanie przygotowują atak terrorystyczny przy użyciu materiałów jądrowych i odpadów radioaktywnych przechowywanych w elektrowni. Dodano, że na terenie siłowni znajdują się sto siedemdziesiąt cztery kontenery z suchym, wypalonym paliwem jądrowym. Prezydent U S A Joe Biden przekazał w tej sprawie: nie wiemy, czy Rosja planuje prowokację z użyciem brudnej bomby, ale jeśli zdecyduje się użyć taktycznej broni jądrowej, popełni niewiarygodnie poważny błąd. Jeżeli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.